Czy ty znowu oglądasz tą telenowelę swoją?
Tak.
Proszę cię, oddaj mi pilota. Za chwilkę będzie leciała Mechaniczna Glizda dwa, powrót zmutowanej ważki.
Nie.
Ja chcę to obejrzeć i nie ma opcji, że nie. Daj mi pilota.
Nie ma mowy. Ja muszę się dowiedzieć, co się stanie w tym serialu.
Ale mnie to nie obchodzi.
W tym odcinku.
No proszę cię, no.
Jake zamienia się w wilkołaka, czaisz to?
Dobra, a wiesz, jaki jest najbardziej wkurzający dźwięk na świecie?
Muszę to zobaczyć. O nie, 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 nie. Dziwny.
No i super. Ja i Glizda sam na sam. <laughs> Lecimy. Ciach.
Przywiozłam wam pamiątki z wakacji. Mamuś, dla ciebie mam złotą płytę oryginalną twojego ulubionego zespołu z podpisem i zorzę polarną zamkniętą w słoiku, ale cudo. A, no i tatuś, o tobie też nie zapomniałam. Spokojnie, dla ciebie mam pierścień diamentowy z plemienia Utai.
A masz coś dla mnie?
A, jeszcze ty. No, dla ciebie mam magnes. Jesteś piękna niczym błękitna laguna. Takie dziewczyny jak ty skradają serca, powiadała mi moja matula. To dla tej twojej Wiktorii, w której się zakochałeś. Ale cringe.
Dawaj to, co ty sobie w ogóle myślisz? Jakim prawem? Ty to mi grzebiesz w moich rzeczach?
I tak mam zdjęcie.
Jak to zdjęcia? Jak, jak ty masz czelność robić zdjęcia moich rzeczy? Masz je usunąć.
Dobra, dobra, usunę, ale po to tu przyszłam, żeby ci pomóc napisać ten wiersz. Wyciągaj kartkę i piszemy. Na górze róże, na dole obrus w kratę. Wykasuję zdjęcia, jak posprzątasz za mnie całą chatę. Słyszałam, że dostałeś jedynkę z matmy.
Tak, i co z tego, że dostałem jedynkę z matmy?
No jak to co? Powiem mamie.
Mhm. A chyba byś nie chciała, żebym ja powiedział mamie, że ty się ostatnio ze swoim chłoptasiem całowałaś za garażami.
Piśnij tylko słówko.
Sama zaczęłaś.
Ty zacząłeś.
Nie, ty zaczęłaś.
Ty zacząłeś.
Ty zaczęłaś.
Ty zacząłeś.
Ty zaczęłaś.
Mamo! Chodź, Kiślu, pomożesz mi przenieść ten stół.
No dobra.
Raz, dwa, trzy.
Nie, stop! Poczekaj, na raz, dwa, trzy podnosimy, czy na trzy, cztery podnosimy?
No na raz, dwa, trzy.
Ale czekaj, podnosimy na raz, dwa, trzy i na trzy podnosimy, czy na to nie ma cztery? To raz, dwa, trzy i na cztery podnosimy, bo ja już nie rozumiem.
Dobra, raz, dwa, trzy. No, miałeś podnosić.
No ale skąd miałem wiedzieć? No pytałem, czy na cztery, czy na trzy, no.
W sumie to... No nie wiem, może on tutaj ładnie stoi. Zostawmy go. Okej.
Naczynia są do pozmywania. Kto pozmywa naczynia, dostanie pięćdziesiąt złotych.
Daj, teraz ja chcę pograć.
Daj, teraz ja chcę pograć.
Nie przedrzeźniaj mnie.
Nie przedrzeźniaj mnie.
Weź.
<laughs> Weź.
Jestem głupi.
Jestem głupi. I co ty robisz?
<laughs>
Masz to usunąć.
Nie.
Mamo, Natalka znowu mi całego tymbarka wypiła.
Nieprawda! Zostawiłam ci trochę.
Co jest? Co to ma... No nie. Znowu wrzuciłaś skarpetki do mojego prania.
Prawdziwi faceci nie boją się różu. Co ty robisz?
Nic. Nie.
Już wszystko gotowe. O, sól. Gdzie moje kanapki? Oddawaj!
Mama, idę grać z chłopakami w piłkę nożną.
Ja idę z tobą.
Co? Od kiedy ty grasz w piłkę nożną? Ty w ogóle umiesz grać?
Od zawsze?
Ta, ty od zawsze. W sumie możesz iść, będzie przynajmniej z ciebie beka. O, Tomka nie będzie.
Jak to Tomka nie będzie?
Aha, wszystko jasne. To co, chcesz z nami iść nadal pograć w piłkę?
Nie, już nie.
Tomka nie. No nieźle.
Weź ścisz tą muzykę.
Co ty mówisz, nie słyszę cię.
Ścisz to!
Ścisz to!
Co?
<laughs> Co?
Czy ja dobrze słyszę samochód?
O nie. Rodzice wrócili.
Przecież mieli dopiero jutro wrócić.
Dobra, Natalia, spokojnie. Mamy około minutkę, niecałą minutkę. Musimy szybko działać. Ja zajmuję się podłogą, ty sprzątasz kanapę i stół. Pamiętaj, jeżeli rodzice wejdą, wszystko pakujemy szybko do szafy. Jak wejdą za szybko, ty musisz ich powstrzymać. Wyjdź na dwór, chociaż na dziesięć sekund ich zatrzymaj. Będzie dobrze. Dawaj, Natalia, nie mamy czasu. Szybciutko.